3, 2, 1. I rozpoczęła się rywalizacja na dystansie 8 km. A za 10 minut zapraszamy wszystkich tych, którzy startują na dystansie 4 km.
Dzisiaj może mistrzem nie jestem, ale Białego Boru mistrzem, to tak oczywiście żartując patriotycznie. Po drodze musiałem się zatrzymać na chwilę, żeby zrobić sobie selfie z marszałkiem Piłsudskim. Bardzo miło było go tam spotkać. Bardzo fajna impreza. Cieszę się, że w tym roku COVID nas nie zamknął tak naprawdę, bo spotkaliśmy się, żeby świętować, żeby cieszyć się, radować i pokazywać, że ten patriotyzm, który tak naprawdę mamy wszyscy w swoim sercu, potrafi łączyć, a nie powodować jakieś konflikty.
I wielkie, wielkie brawa dla kolejnych zawodniczek. Weronika Krasińska, Biały Bór, jest Aleksandra Kopciak, Białego Boru, jest Oliwia Golec. Osób na mecie rywalizacji.
Zaczęliśmy tradycyjnie, niektórzy się nie wiadomo czemu czasami oburzają, pisząc, że dlaczego jest msza.
Już na 8 km wszyscy są na kolejnym okrążeniu.
Msza jest powiązana tak naprawdę z niepodległością i nie ma w tym nic złego. Jest to dobry taki dla części mieszkańców, którzy tego oczekują. Jest to dla mnie zupełnie naturalne.
I czekamy jeszcze na 36 osób w rywalizacji na dystansie 8 km.
Natomiast później wielki ukłon w stronę zespołu szkół numer 7 w Białym Borze. Blisko 200 kadetów tak naprawdę na placu, plus poczty sztandarowe, plus mieszkańcy miasta i to, co chcieliśmy uczcić, czyli złożyć kwiaty pod pomnikiem 630-lecia Białego Boru. Tutaj się spotykamy na plaży, jest to już tradycyjne miejsce, w tym razem biegamy na 8 km, na 4 km, Nordic Walking na 4 km. Oczywiście grochówka, kiełbaska, kawa, herbata dla wszystkich uczestników i gości, bo tak ma być, tak jak słyszymy w tle, jeżeli robimy coś, to róbmy to tak, jak to powinno wyglądać.
Na trasie było 9 różnych plansz, które przedstawiały i polskich żołnierzy, i żołnierzy z armii Hallera, i żołnierzy z, no troszkę później, gdzieś z 1939 roku, naszych wspaniałych kawalerzystów, ale też właśnie był Józef Piłsudski. Myślę, że to jest fajna taka lekcja historii na żywo, w której nie ma cienia jakiegoś wymyślania, o co nam tak naprawdę chodzi. Chodzi nam o to, żebyśmy się naprawdę czuli Polakami i dumni byli z tego.
I jeszcze ostatnie pytanie. Udowodnił pan, że można świętować rodzinnie.
Tak, ja się bardzo cieszę, ponieważ dzisiaj wystartowaliśmy całą rodziną, bo tak naprawdę właśnie liczy się ta rekreacja, że wychodzimy z domu, że potrafimy być razem i tego się trzymamy.
A z czasu pan jest zadowolony osiągniętego?
Ja nawet go nie znam, ale nie śmiałbym go poznać. Zawsze się śmieję, że na tych imprezach, na których decyduję się iść, tradycyjnie idę w tyle, żeby mieć wszystko na oku.
Miejsce drugie Sylwia Kocoń i na miejscu pierwszym uplasowała się Monika Kniter. Zapraszamy. Najlepsze trzy w klasyfikacji generalnej na dystansie 4 km Nordic Walking. Wielkie, wielkie brawa. Jeszcze raz. Dziękujemy, przechodzimy do panów. Zapraszamy do podium Piotr Brzozowski, Maciej Kukliński, Stanisław Lenartowicz. Zapraszamy trzech najlepszych. Miejsce trzecie zajął Stanisław Lenartowicz, miejsce drugie Maciej Kukliński i na miejscu pierwszym uplasował się Piotr Brzozowski. Jeszcze raz wielkie brawa, klasyfikacja generalna mężczyzn dystansu LKK Hubertus. Chcielibyśmy nagrodzić te dwie drużyny młodzieżowe pucharami pamiątkowymi, ale pamiętamy o tym, że w przyszłym roku spotykamy się znów na plażach w Białym Borze. Właśnie Święto Niepodległości. W wieczornej porze pomagali nam wielokrotnie w organizacji imprez i chcielibyśmy właśnie uhonorować jako najliczniejsze teamy w dzisiejszych zawodach. Jeszcze raz wielkie brawa. Dwa najliczniejsze teamy dzisiejszego dnia. Gratulujemy, liczymy oczywiście na współpracę w przyszłym roku. A my przechodzimy teraz do klasyfikacji Open na dystansie 8 km. Do podium Zapraszam. Magdalena Krukowska, Magdalena Piaszczyńska i Barbara Bordul. Zapraszamy trzy wyczyny.
Oj, kochani, mam nadzieję, że wszystkim się podobało i faktycznie ta biało-czerwona była dla was wspaniałą zabawą, bo tutaj nie chodziło o super wyniki, ale o wspaniałe uczczenie naszego święta. Zapraszamy za rok!